Grzegorz Kępka, witam serdecznie. Gościem wydarzeń jest zgodnie z zapowiedzią Joanna Mucha. Może inaczej trochę przedstawię. Do niedawna wiceminister edukacji, doktor nauk ekonomicznych. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie.
To zacznę może od innej sprawy, którą żyjemy od 2 dni. Afera CPK, ta sprawa tej słynnej działki w pobliżu Grodziska Mazowieckiego. To jest duży problem dla Prawa i Sprawiedliwości?
Bardzo duży, dlatego że CPK był ich flagowym projektem, inwestycją i jest inwestycją, która pojawiała się tak naprawdę w każdej narracji, w każdej wypowiedzi.
Jest.
Ja mam dzisiaj takie wrażenie po tych rządach PiSu, w ogóle jeszcze raz użyję tego sformułowania, którego używałam kilkakrotnie, kiedy oni rządzili, to było państwo mafijne. I naprawdę będę się tego trzymała. To było państwo mafijne, to było państwo, jak się dzisiaj dowiadujemy, działające poza procedurami państwa prawa. Natomiast tego typu rzeczy, jak te inwestycje, okazuje się, że służyły ludziom PiSu do tego, żeby wziątki jakieś zgarniać na boku. Więc moje w ogóle wielkie pytanie jest takie, czy oni w ogóle chcieli jakieś inwestycje robić, czy oni chcieli tylko mieć okazję do tego, żeby przytulić jakiś grosz do swojej własnej kieszeni?
Ale
Bo obawiam się, że ta druga odpowiedź jest tutaj właściwa.
pani idzie bardzo daleko, ale dowodów na takie przepływy nielegalne na razie nie ma.
Właściwie któregokolwiek projektu podejmowanego przez PiS nie dotkniemy, tam wszędzie są jakieś wielkie znaki zapytania. Myślę, że w kolejnych miesiącach i tygodniach będziemy słyszeli o kolejnych inwestycjach i kolejnych sprawach. Uśmiecham się, bo uśmiecham się na wspomnienie tego dzisiejszego postu pana premiera Tuska, który wskazuje na to, że zapewne kolejne sprawy będą.
A Donald Tusk napisał też, czy powiedział tak, rozszyfrował inaczej CPK, cały PiS kradnie. Pani by się podpisała pod tym, czy to jest taka publicystyka niegodna premiera?
Powiedziałabym, że to było państwo, którego celem było stworzenie swojej własnej elity, oligarchii, której celem było wzbogacenie się. Celem PiSu, celem funkcjonowania państwa w ten sposób, w jaki oni zaproponowali, było to, żeby powstała nowa elita, która miała się wzbogacić i która miała ich finansować. To nie mogło się udać bez kradzieży, więc ta kradzież była wpisana po prostu w model funkcjonowania tego państwa.
A pani zdaniem obecna koalicja ma czyste sumienie w sprawie tej działki? Bo mamy po pierwsze, no pierwszy przykład z brzegu, mamy 1,5 roku, działka cały czas nie należy, nie została odzyskana, nie podjęto nawet, zdaje się, próby, a o całej sprawie dowiadujemy się, bo dziennikarz Wirtualnej Polski o tym napisał, a nie poinformowała nas o tym prokuratura.
Tak, oczywiście znam ten artykuł i zapoznałam się z tymi treściami i ja powiem szczerze i wprost, ja tego nie rozumiem. Nie wiem, co tu się wydarzyło i uważam, że z naszej strony, ze strony naszego rządu też powinny tutaj być, te sprawy powinny być bardzo głęboko wyjaśnione. Nie rozumiem, dlaczego przez wiele miesięcy nie można było uzyskać odpowiedzi na proste pytanie, do kogo należy ta działka. Nie rozumiem, dlaczego ze strony instytucji państwa polskiego takich odpowiedzi nie było.
To jest do głębokiego wyjaśnienia.
A widzi pani pewną symetrię, bo wydaje się z tych tekstów, które do tej pory poznaliśmy, że za czasów Prawa i Sprawiedliwości to KOWR stawiał opór CPK, żeby tę sprawę wyjaśnić, żeby przejąć tę działkę pod budowę czy pod tą linię kolejową. I zdaje się, że za waszych czasów jest podobnie. Jest informacja, że dopiero na początku kwietnia zarząd obecny CPK dowiedział się, że działka została sprzedana. To dosyć dziwne.
Symetrii nie ma. Symetrii nie ma, bo my nie sprzedajemy działek, które są potencjalnie takimi miejscami, na których będzie można bardzo dużo zarobić. My nie instalujemy do tego instytucji państwa polskiego. Te wszystkie procedury załatwiono w 24 godziny. Co to oznacza? To oznacza, że tam musiał być jakiś szef tej operacji. Pytanie, kto był tym szefem operacji, który dzwonił po kolei do wszystkich instytucji i mówił, masz to zrobić, masz to zrobić, masz to zrobić, tak? Albo ktoś, kto powoływał się na kogoś, kto był jakimś domniemanym szefem tej operacji. Nie wiem, kto to był. To jest wielki znak zapytania, bo tego się dopiero dowiemy. Natomiast to, że nasze instytucje za naszych czasów nieadekwatnie się zachowały, mając tą wiedzę, bo to jest sytuacja, w której mają wiedzę i nie reagują. No to to nie jest jednak symetryczne, natomiast nadal niewytłumaczalne.
A pani zdaniem kto się nieadekwatnie najbardziej zachował? Bo to jest kilku aktorów. Jest ten KOWR, jest zarząd CPK, nie wiem, jest Ministerstwo Sprawiedliwości i prokuratura, która wszczęła śledztwo dopiero po 3 miesiącach.
My dzisiaj znamy wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o wiedzę dotyczącą całego tego procederu. Nie chciałabym rzucać żadnych oskarżeń, dlatego że wydaje mi się, że wiemy za mało, ale na pewno musimy to bardzo dokładnie sprawdzić.
To jeszcze jedna rzecz tylko. Jeżeli premier pisze, że... No to dokładny cytat w poniedziałek. Sprawa przekrętu opisanego przez Wirtualną Polskę od kilku miesięcy jest w prokuraturze zgodnie z procedurami, ale śledztwo formalnie zaczyna się właśnie w tym dniu.
To znaczy, że pana premiera ktoś wprowadził w błąd i myślę, że pan premier wyciągnie wnioski i wyciągnie konsekwencje wobec osoby, która wprowadziła go w błąd.
To jeszcze mamy działkę w pobliżu Choczewa, to też informacja z Radia Z, że w największym skrócie trafiła do syna Daniela Obajtka i też KOWR za czasów Prawa i Sprawiedliwości mógł przejąć te działki, nie zdecydował się, a to są działki takie dosyć wartościowe, dlatego że w pobliżu przyszłej inwestycji elektrowni atomowej.
Czyli metoda postępowania, której celem, jak się domyślam, było przyjmowanie wziątek, czyli ten zasób naszej ziemi, który był sprzedawany w taki sposób, żeby ktoś się na tym wzbogacił, a ktoś inny miał okazję do tego, żeby korupcyjnie na tym zarobić.
To jest ten moment, w którym widzów Polsatu serdecznie zapraszam do Polsat News i Wydarzeń 24, <laughs> gdzie dalszy ciąg rozmowy z Joanną Muchą.
I ja również.
Dobrze, ale nie widzi pani, ostatnia sprawa w tej kwestii, takiego problemu, że tu Radio Z informuje, tu Wirtualna Polska. Przecież taka sprawa, sama pani mówi, że to jest potężny problem dla Prawa i Sprawiedliwości, to jest tak zwane polityczne złoto. Dlaczego, choć jest poświadczone, że politycy koalicji wiedzieli o tym, dlaczego o tym nie powiedzieli?
Mam bardzo duże, wielkie, ogromne znaki zapytania i zastanawiam się sama, jak to się stało, że ta informacja nie szła w sposób oficjalny, po prostu przez zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa. Natomiast uważam, że no, te wolne media, które wykonują swoją robotę, sprawdziły się na tym polu.
Chce pani startować na przewodniczącą Polski 2050?
Wystartuję na przewodniczącą Polski 2050, tak.
Dlaczego?
Dlatego, że wiem, że jestem w stanie odbudować zaufanie do tej partii, wiem, że jestem w stanie odbudować naszą pozycję na scenie politycznej i wiem, że jesteśmy potrzebni na tej polskiej scenie politycznej i wiem, że jest zapotrzebowanie na taką ofertę polityczną. Wiem, że my straciliśmy to zaufanie. Wiem, że przez długi czas nie szło nam i to mocno nam nie szło, ale jestem głęboko przekonana, że jestem w stanie to odbudować.
Pani musi zebrać 84 podpisy członków partii, żeby stać się formalnie.
Tak, tak, tak.
Ma pani już te podpisy, czy na razie, bo to zdaje się ogłoszone zostało, nie wiem, wczoraj, tak?
Nie. Dzisiaj ogłosiłam oficjalnie, że będę startowała.
Dzisiaj.
Nasza kampania wyborcza jest bardzo długa. Zbieranie podpisów jest do 10 grudnia, więc dużo czasu. Wybory są 10 stycznia, więc to pozwala na to, żeby pojechać do wszystkich regionów, żeby porozmawiać bardzo szczerze z moimi przyjaciółmi, bo my naprawdę tworzymy bardzo fajną wspólnotę. My się naprawdę lubimy w tej partii, co jest niezwykle wyjątkowe, żeby porozmawiać o tym, jaka jest moja oferta, jaka jest moja wizja. Myślę, że to, co mnie odróżnia od innych kandydatów, od moich kontrkandydatów, których domyślam się, bo nie wszyscy jeszcze się zgłosili, to jest to, że ja mam nie tylko pomysł na Polskę 2050, tylko mam pomysł na Polskę. I z pomysłem na Polskę startuję w tych wyborach po to, żeby opowiedzieć, z jakim pomysłem pójdziemy do wyborów w 2027 roku, my jako Polska 2050, w jaki sposób przekonamy naszych wyborców do tego, żeby chcieli zagłosować na nas.
To jest kilka wątków, wybiorę pierwszy. To ilu kontrkandydatów jest? Wiadomo, że Ryszard Petru nawet panią zaprasza do debaty. Czy pani stanie do debaty?
Świetnie, wspaniale. Znaczy, to jest też moja propozycja, żebyśmy wszyscy ze sobą debatowali, wszyscy kandydaci, żebyśmy urządzili taką serię naszych rozmów, naszej wymiany myśli.
Będzie debata.
Zawsze jest tak, że kiedy partia przyciąga do siebie uwagę i opowiada o swojej propozycji programowej, swojej propozycji politycznej, to robi tylko i wyłącznie dobrze naszej partii, więc zachęcam wszystkich moich koleżanki i kolegów z partii.
Kontrkandydatów. To pani, niech pani powie, kto kandyduje.
Kontrkandydatów też. Myślę, że poza Ryszardem Petru wystartuje też Michał Kobosko i myślę, że wystartuje też albo Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, albo Paweł Śliz. Jedna osoba z tej dwójki, bo oni No, są osobami, które bardzo blisko ze sobą współpracują.
A kto jest największym pani rywalem według pani takiego wstępnego oglądu?
Ja nie patrzę na to w ten sposób. Chcę wygrać te wybory, naprawdę chcę wygrać te wybory, ale nigdy nie byłam osobą ani w Platformie, ani w naszej partii, która dzieliła, więc jestem przekonana o tym, że jeśli uda mi się wygrać, to całe to środowisko pozostanie z nami.
Dobrze, to jeszcze ostatnie pytanie w tej kwestii. Ryszard Petru, porozmawiajmy o tym, jak odbudować zaufanie wyborców. A pani mówi, że pani ma pomysł na całą Polskę. No to jaki to jest pomysł?
Tak, znaczy to jest jakby dwustopniowe. Ja mam pomysł na Polskę 2050 i mam pomysł na Polskę, więc to są te dwa elementy, bo
A powiedzmy trzy elementy pomysłu na Polskę.
pomysłu na Polskę, wie pan, to jest... Bardzo trudno jest mówić o bardzo szerokim pomyśle w trzech zdaniach, ale powiem panu tylko jedną rzecz, która będzie takim punktem zaczepienia. Jeśli my jesteśmy dzisiaj na 20. miejscu, jeśli chodzi o gospodarkę, ale we wszystkich rankingach dotyczących jakości życia, robienia biznesu, czy różnego rodzaju innych rzeczy dotyczących tego, jak nam się żyje, jesteśmy w okolicy 40. miejsca, to coś tu jest nie tak.
Czy to jest krytyka premiera Tuska i tego rządu?
To jest powiedzenie, że era polegająca na tym, że chcemy postawić na rynek, na gospodarkę, na wszystkie te elementy, dobiega, ta część transformacji dobiega końca. Następna część z wielkiej zmiany w Polsce to jest zmiana, która dotyczy naszej jakości życia. I to musimy wprowadzić i przeprowadzić i pokazać Polakom, jakie są pomysły na tę część.
Mhm. A pani zdaniem Szymon Hołownia nie jest obciążeniem dla partii? Nawet w nazwie macie Szymona Hołownię, a teraz cała Polska szuka zatrudnienia dla Szymona Hołowni. To oczywiście jest...
Szymon uprzedzał nas o tym, że on w pewnym momencie odejdzie.
Nie jest obciążeniem. Ten sondaż najnowszy dla Faktu 57% respondentów twierdzi, że najlepiej, żeby się zajął czymś niezwiązanym ze światem polityki. No to miażdżące.
Ale Szymon ogłosił to, że z polityki odchodzi, więc myślę, że tutaj mamy ten znak zapytania rozstrzygnięty. Szymon stworzył naszą partię i ja nie mogę dzisiaj powiedzieć, że jest obciążeniem. Popełnił błędy i wie, że je popełnił i naprawdę bardzo jakby mocno je odpokutował. One oczywiście zaciążyły na naszym zaufaniu i na naszym poparciu, ale naprawdę jestem przekonana, że to wszystko można odpracować ciężką pracą i naprawdę bardzo dużym zaangażowaniem, ale jesteśmy w stanie to zrobić.
Pani mówi o lepszej jakości życia, kwestia asystencji osobistej. To był jeden z pierwszych pomysłów Polski 2050 i zdaje się dopiero teraz rząd przyjmuje projekt.
Tak jest. Tak.
Czy to nie jest jednak porażka po takim długim czasie, w takiej ważnej kwestii?
No dobrze, ale my, powiem tak trywialnie, tłukliśmy się o ten projekt naprawdę przez długie miesiące. To były starcia dotyczące tego, żeby ten projekt stawał na SKRM-ie, czyli na przygotowaniu do Rady Ministrów, stawał na Radzie Ministrów. W końcu się udało i na Radzie Ministrów obronił się we wszystkich tych Różnicach, które było między ministerstwem i Ministerstwem Finansów.
To kto był hamulcowym tego projektu?
Nie wiem, nie chcę wskazywać.
Znaczy wie pani, ale nie chce pani wskazywać.
Niech pan zapyta pana ministra Łukasza Krasonia, on jest autorem tej ustawy.
Zapytam.
On bardzo dużo przy niej się napracował, bo to jest osoba, która doprowadziła do tego, że ten projekt przeszedł przez Radę Ministrów. On jest bardzo potrzebny, bo jeśli chcemy aktywizować osoby z niepełnosprawnościami, jeśli chcemy, żeby wchodziły na rynek pracy, jeśli chcemy, żeby uczestniczyły po prostu w naszym życiu społecznym, to asystencja jest niezbędna i to jest inwestycja, bo ci ludzie przecież pracując też przynoszą do naszej wspólnej kiesy podatki, więc to jest inwestycja.
A jeśli chodzi, bo rozmawiam z byłą wiceministrą Edukacji Narodowej, sprawa wynagrodzeń dla nauczycieli za wycieczki, mówiąc w skrócie największym, Karta Nauczyciela to zmieniła, że nie dostają, w związku z tym jest duża frustracja w szkołach. Teraz premier spotkał się z nauczycielami i zaapelował do klubów, żeby to załatwić projektami poselskimi. To jest ruch we właściwym kierunku? Wreszcie?
Pani ministra Nowacka mówiła o tym, że pracują nad tym, żeby ta zmiana rzeczywiście wyglądała inaczej niż wygląda dzisiaj. Nie wiem, czy to będzie projekt poselski, bo mam wrażenie, że w Ministerstwie Edukacji już trwają prace nad tym, żeby poprawić te złe propozycje, które się gdzieś tam pojawiły. Ale pamiętajmy, że jakby początek tego całego zamieszania jest w wyroku, który zapadł dotyczącym wynagrodzeń nauczycieli. Naprawdę gospodarując tak małym budżetem, jaki mamy na edukację, naprawdę trudno rozwiązać te problemy. I to jest absolutnie niezrozumiałe, że my nie jesteśmy w stanie zainwestować jako państwo w edukację, w najważniejszy podsystem, jeden z najważniejszych podsystemów naszego kraju, więcej pieniędzy.
Ale to nie jest zawoalowany akt wotum nieufności wobec pani minister. Jeżeli premier spotyka się z nauczycielami i wychodzi z tego spotkania i mówi, to załatwmy to jak najszybciej w Sejmie, a pani minister nie jest w stanie tego przeforsować.
Pan premier ma taki sposób działania, że podczas spotkań rzeczywiście proponuje różne rozwiązania, ale ja jestem przekonana, wie pan, gdyby to zawsze chciało przynosić rezultaty, to powiedziałabym, że to jest dobry sposób, ale nie mam takiego poczucia i nie mam takiego wrażenia, że wszystkie te obietnice są rzeczywiście później realizowane.
To jest dobry sposób? Będziecie głosować za zniesieniem dwukadencyjności, czy też, bo to też jest kolejny problem, który dzieli koalicję.
U nas my już kilkakrotnie powiedzieliśmy o tym, że chcemy utrzymania dwukadencyjności, ale w naszym klubie nadal jeszcze trwa na ten temat dyskusja i chcemy wrócić do tego tematu, powtórnie to przedyskutować, bo rzeczywiście stanowiska są, kilka osób ma inne stanowisko. Natomiast ja jestem jak najbardziej osobą, która wspiera utrzymanie dwukadencyjności, bo mamy Problem w bardzo wielu polskich samorządach z takimi wiecznymi samorządowcami, którzy na tyle potrafią zorganizować życie społeczne, że są de facto nieodwoływalni. I wiem, co mówię, bo naprawdę widziałam to na własne oczy w naprawdę bardzo wielu samorządach.
Ale to nie jest tak, że to administracyjnie załatwiamy coś, co ludzie mogą kartką wyborczą albo poprzez referendum załatwić.
Dla mnie jakby najważniejszym argumentem w tej sprawie jest to, że ludzie tego chcą. Ludzie, którzy znają swoje własne samorządy, ludzie, którzy dobrze oceniają reformę samorządową, to jest też niezwykle ważne. A mimo to chcą, żeby ta dwukadencyjność pozostała. Ja wierzę tutaj po prostu w mądrość ludzi.
Podzielicie się pewnie w czasie tego głosowania, ale chcę zapytać o taką inną rzecz, która jest gorąca, sprawa Zbigniewa Ziobry. Głosowanie nad odebraniem immunitetu. Zagłosuje pani za odebraniem?
Oczywiście.
A jeśli chodzi o areszt?
Oczywiście. Znaczy
Bo słyszę różne głosy, jeśli chodzi o tę drugą kwestię. Pani nie ma wątpliwości.
zarzuty postawione Zbigniewowi Ziobro, przecież my mówiliśmy o tym przez całe te 8 lat, że tam jest zorganizowana grupa przestępcza. Dzisiaj to jest finalizowane w zarzutach, które zostały sformułowane. No chyba nie ma naprawdę przypadku na świecie, kiedy minister sprawiedliwości ma stawiany tego typu zarzut. To pokazuje, że mieliśmy do czynienia z państwem mafijnym. Powtórzę to, co mówiłam na samym początku naszej audycji.
Nie boi się pani, że ktoś panią pozwie?
Bardzo proszę, będę się broniła. Uważam, znaczy to sformułowanie już się notabene gdzieś obroniło w sądzie, ale biorę pełną odpowiedzialność za to sformułowanie.
Joanna Mucha, Polska 2050, wiceszefowa, może niedługo szefowa, wybory w styczniu.
Wybory w styczniu.